Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Opening Widzów. Przysyłacie coraz więcej maili, co mnie bardzo cieszy. Pamiętajcie, nie wysyłajcie na Facebooku, ponieważ na Facebooku nie można otworzyć filmów, a tym bardziej ich ściągnąć. Wysyłajcie mi na maila, wszystko będzie w opisie, w opisie pod spodem, jak nagrywać, na jakiego maila. Jeżeli ktoś ma problemy z wysłaniem maila, każdy ma Google Drive, wystarczy, że wgracie sobie tam na Google Drive, na ten dysk wirtualny, wgracie sobie ten opening, podacie mi na Facebooku linka, ja sobie ściągnę jak najbardziej i go pokażemy. Mam naprawdę coraz więcej tych waszych openingów i dzisiaj pokażę chyba z siedem, chyba z siedem, więc będziemy lecieć powoli z pierwszym openingiem, zobaczymy, co tam będzie nas czekało. Troszeczkę montażu będę miał przy tym odcinku, ale to wszystko dla was. Dobra, lecimy z waszymi openingami. Pierwszy opening Hube, Beauty Team, pozdrawiam. I zobaczmy. Mamy super magiczną. No, życzę legendy. Każdemu życzę legendy, żeby każdy trafił tą swoją upragnioną legendę. Valkyrie, X-Bow, Poison, Szkieletonki, ale dużo, dużo kolektor. Oj, Guards, no niestety nie wypadło nic ciekawego, więc <laughs> żałuję, naprawdę żałuję. I już mamy kolejny opening, tutaj troszeczkę film będzie zmontowany, bo to chyba z kanału i Mistrzu, więc to będzie troszeczkę taki jego zmontowany filmik prawdopodobnie, więc lecimy. Przysłał mi na maila według kolejności, tak jak mówiłem, według kolejności pokazuję, więc lecimy z jego openingiem. Zobaczymy, co on nam pokaże. Ma super magiczną Inferno Dragon. Bardzo, bardzo ładnie. Co tu jeszcze nam pokaże, jest druga za gemy. No i co tym razem wypadnie? Miner. Ostatnio wam powiem, bardzo często dużo osób mówi, że Minera dropi. Na Minera chyba jest jakiś ostatni fan. No i tu jeszcze mistrzu coś nam pokaże ciekawego. Tutaj jakiś Dex <laughs> reklamuje, dobra. I ma jeszcze epicką, balony, golem i szkieletorki. I to było wszystko w jego openingu. Lecimy z kolejnym. No i już mamy kolejny opening. Jest to Krzychu S, Polska Armia. Pozdrawiam. Widzę, że tutaj już dwa silvery naszykowane oraz magiczna, więc sprawdzimy, co on nam pokaże. No najpierw na początku leci Silver, Wizard, Tesla. Drugi silverek. Ciekawe, czy legendy ostatnio często dropią z tych silverów. Tutaj jeszcze sobie podgłaśnię. O, ja niestety pokazuję bez głosu. No, tutaj mam jeszcze challenge'ówkę. Cztery wygrane. A jest golem, jest golem, jest epicka, no to jest już ładnie też. No i zobaczmy, została nam magiczna.
Golda, Tombstony, Rakieta, Barbarzyńcy dziewiętnaście, Inferno, chyba nie będzie legendy, Minionków, piecyk też fajnie i Pekka, więc nie było legendy, żałujemy. Dobra, przechodzimy do kolejnego, no następnym razem się uda. No i mamy kolejny opening, <laughs> tutaj gwiazda z Brave Poland, Barbarzyńca znowu przysłał, widzę. Opening ma magiczną, ma Crown Chesta oraz goldówkę. Ciekawe, czy otworzy za gemy tą magiczną. Dobra, zobaczymy. Z tego co wiem, on mówił, że chyba tutaj ma challenge'ówkę dosyć dużą, więc za chwilę zobaczymy. Dobra, lecimy z jego openingiem. Tutaj nic ciekawego na razie nam nie pokazał. Goldówka. Trochę szybko. Skeleton Army. Otworzy jednak magiczną za gemy. Mamy. Czy coś ciekawego? Mortar, Wizard, Minionki, Ice Golem, Hog Riderów dużo i cztery Golem. No i jest Grand Challenge dwanaście wygranych. Dosyć dużo ładnie golda. Jeden bowler, jeden szkielet, Giant Skeleton, Bomb Towery, dwadzieścia jeden kolektorów, trzy armie szkieletonów, trzysta siedem goblinów ładnie, guardsy, dużo ognistych kul i sześćset dziewięć strzałek. No niestety nie padła legenda, a powinna, według mnie powinna z Grand Challenge'u dwunastkę, jeżeli wygramy, powinna nam wpaść legenda. To jest troszeczkę niesprawiedliwe. No i mamy kolejny opening, tutaj Papry, armia wybranych, co on nam tutaj pokaże. Tutaj będzie goldówka, na pewno, za gemy otworzona. I już internet się pojawił, mamy opening jego i tutaj nic ciekawego nie wypada. No i tu kolega nam ten paczkę tych super magiczną widać kupuje, więc zobaczymy, tu zapłacona. Kolega musiał zresetować telefon i już jest super magiczna. Czy coś ciekawego mu z tego wypadnie? Na razie o czterysta archerek bardzo dużo, jest osiem bowlerów ładnie, Inferno też ładnie, Poison ładnie i jest Princessa, gratulacje. Tu kolega jeszcze kupił magiczną, więc patrzmy, co, czy coś mu z magicznej wypada ciekawego. <laughs> Moja księżniczka wysłała zdjęcie. <laughs> Do, będzie fajny dodatek do filmu. Pozdrów księżniczkę, Inferno Dragon, siedemdziesiąt trzy kanonki ładnie, Rocket i Baby Dragon. No i jesteśmy już kolejnym. Maciek dwa amatorzy wojny. Tutaj będziemy mieli legendarną, otwartą, wydropioną. Gratulacje. I zobaczymy, czy tego Epika też przyspieszy za gemy, więc lecimy z jego openingiem. Tak, Epic nie, będzie przyspieszony?
Tak, jest Epic przyspieszony, pewnie się upewnił, czy nagrywa. Freeze, dwa bowlery i Rage. Chyba nie zadowolony z tego Rage'a. No i zobaczmy Inferno Dragon. Mam nadzieję, że liczyłeś na Inferno Dragona. Napisz w komentarzu, serdecznie pozdrawiam. A my za chwilkę jeszcze zobaczymy, czy coś będzie miał. Nie, tam kolega już nic ciekawego nie miał. Teraz lecimy z ostatnim openingiem w dzisiejszym odcinku. Scrollex, pogromcy pindoli. <laughs> To, ta nazwa zawsze, zawsze jak ją widzę, zawsze mnie bawiła. I tu mamy dwa free chesty, mamy Crown Chesta, Silverka i Giant Chesta, więc powodzenia. Jesteś ostatni dzisiaj w odcinku. Następni, którzy przysyłali, będą niebawem, więc lecimy z twoim openingiem. No i Silver na początku, Gold, rakieta, archerki, nic ciekawego, teraz darmówki. No Royal Giant, Royal Giant się przyda. Zobaczmy, tutaj może coś wpadnie fajnego. Wizard, Tesla, no nic ciekawego. Dobra, Crowna. Mi też ostatnio nic właśnie z tych goldówek, silverów, crownów, nic nie dropi. Już chyba swój limit wyczerpałem. Jedynie to, co mogę liczyć na legendy ze sklepu albo z Legendary Chest. No i zostało ostatni Giant Chest. Dużo golda. Barbarzyńcy. Mega Minion, bardzo ładnie. I dwieście osiemnaście strzałek. No i to by było na tyle. Dzisiaj mam tutaj trzy, sześć, siedem openingów. Było takich siedmiu graczy. Kolejni na liście będą w następnym odcinku. Ja naprawdę dziękuję Wam, że tak dużo, dużo tego wysyłacie. Pamiętajcie, w opisie pod spodem mail, na który wysyłamy openingi oraz w opisie jest film, jak nagrywać te openingi. Jeżeli na Facebooku nie wysyłajcie, naprawdę nie wysyłajcie mi na Facebooku waszych filmów, bo się nie da ich odtworzyć. I jeżeli ktoś ma problemy wysłanie przez maila, yy, wgrywamy na Google Drive i wysyłacie mi link po prostu na Facebooku do tego filmu. Ja sobie go pobiorę i yy, obejrzę i go nagramy na openingu. Każdy przysłany opening będzie, tylko naprawdę czekajcie w swojej kolejności, bo biorę po prostu każdy z listy, który został przysłany po kolei. Nie wybieram, tylko jadę według listy. Dobra, dziękuję Wam za te openingi, dziękuję za obejrzenie, zapraszam do następnych odcinków, pozdrawiam.